Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam się z Wami z moją pierwszą kawką, dość późno dzisiaj, bo za 5 minut wybije godzina 12, a jak widzicie, Magda jest w proszku, ale już bliżej niż dalej, ogarniam się i pomyślałam, że postawię Was tutaj na parapecie, aby z Wami chwileczkę pogadać, aby Wam opowiedzieć, jakie są plany, też mam kilka przemyśleń i chcę się z nimi z Wami podzielić, więc łyk kawki. I zabieram się za makijaż. Coraz mniej tego cukru dodaję, więc jest gorzka, ale przez to czuć bardziej smak kawy. Moi drodzy, i dzisiaj, jak wzięłam już prysznic, jak się wykąpałam i nałożyłam swoją pielęgnację i zaczęłam nakładać podkład, to niestety ten podkład nie wyglądał, nie nakładał się tak dobrze jak zwykle i jest to Dior Forever Skin Glow, bo ja wiem dlaczego. Dlatego, że Magda pije za mało wody. Złapałam się na tym już kilka razy przez ostatnie tygodnie, w ciągu ostatnich tygodni, że tej wody naprawdę wypijam malutko i chcę się na tym skupić. Muszę sobie dopisać ten cel do mojej listy, żeby pić minimum 2 litry wody. Nigdy nie miałam z tym żadnego problemu, a jakoś tak wyszło w ciągu ostatnich tygodni, że po tę wodę nie sięgam, brakuje... To jest taka wymówka, brakuje mi czasu, haha. Zapominam o niej, wiecie? Tak się rzucam w wir zadań, że ta woda gdzieś tam ląduje daleko, daleko, daleko z tyłu, nie pamiętam o niej, więc chcę to zmienić, bo widzę po mojej cerze, że brakuje mi nawodnienia, brakuje mi takiej... Ta skóra wyglądała piękniej, a teraz są suche skórki, jakoś się nie prezentuje, mimo że maseczki cały czas zakładam, <laughs> Boże Magda, nakładam, to i tak jakoś tak brzydko mi się to wszystko dzisiaj... Nie, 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 ten podkład nie wygląda tak fajnie, zwłaszcza z bliska.
Coś tutaj nie pykło i naprawdę myślę, że jest to problem z piciem wody. I trzeba nad tym popracować i to zmienić. O, proszę. I już cienie prawie są. To jest oczywiście Bohema, mój ukochany cień Soho na całą powiekę. On jest naprawdę przepiękny. U mnie makijaż praktycznie codziennie wygląda tak samo, albo robię makijaż oczu tak dodatkowo, to jest taki zawsze booster całego makijażu, albo nakładam tylko krem BB z Misshy, który również mi się kończy i za chwilę będę chyba się rozglądać za czymś innym, bo mam ochotę na zmiany, a w ogóle o zmianach też za chwilę Wam poopowiadam. Mam wrażenie, że ten rok jest pełen zmian różnorakich. I robię tylko brwi, nakładam tusz na rzęsy, kredka na oczy, róż, rozświetlacz i wychodzę, a jeśli chcę, żeby ten makijaż wyglądał tak, że rzeczywiście się troszeczkę postarałam, mimo że nakładanie cieni zazwyczaj zajmuje mi około 5 minut, to właśnie sięgam po bohemę i po abstrakcję i wtedy już jest super. Dobra, jeszcze coś w wewnętrzny kącik i będzie ekstra. Tak, jestem rozczochrana, bo myłam włosy i one nie chcą się ze mną dogadać, kiedy je suszę, więc za chwilę sięgnę po prostownicę i o prostownicy również Wam opowiem troszeczkę, bo ostatnio jedna z Was mnie zapytała, jaka to jest prostownica, czy jestem zadowolona, czy też nie, czy... No, lepiej. Czy polecam, czy jest fajna, czy się sprawdza, więc Wam powiem, jaki to jest dokładnie model, jak ona wygląda, jakie są plusy i minusy, bo używam jej już ponad, no wydaje mi się, że już ponad 5 lat, moi drodzy, więc naprawdę jest trwała, ale ma kilka minusów, o których chętnie Wam opowiem. I chciałam Was zapytać, jak już robię ten makijaż, bo mi się przypomniało, czy macie do polecenia, może ostatnio odkryłyście jakiś super tusz do rzęs, bo ja cały czas korzystam z tego z L'Oreala, tak, to jest L'Oreal Air Volume 30 godzin Mega Black i jestem bardzo niezadowolona, ale chcę go zużyć i praktycznie już mi się udało i będę sięgać po coś nowego, więc jeśli macie jakiś rewelacyjny tusz do polecenia, coś, co powinnam wypróbować, coś nowego, coś fajnego, coś, bez czego nie wyobrażacie sobie swojego codziennego makijażu, to mi napiszcie, bo muszę złożyć zamówienie, muszę sobie ogarnąć jakiś nowy tusz, a chciałabym, żeby troszeczkę pogrubiał te rzęsy, wydłużał je, bo ogólnie mi się wydaje, że ja mam dość długie rzęsy, ale ten tusz tego nie podkreśla, a fajnie by było, żeby to zrobił. Dobra, jeszcze tylko o, tusz, róż, rozświetlacz i będę gotowa. Prostuję włosy i sobie robię małe podsumowanie kwietnia oraz planuję maj.
Ale wracając jeszcze do moich zmian, to wiecie co? Te moje zmiany, odgracanie całego domu wpłynęło na zmiany w całym moim życiu. Tak naprawdę wszystko chcę zmieniać, wszystko chcę jakoś poogarniać tak, żeby było jak najbardziej zgodne ze mną. I nie tylko tutaj mowa o zmianie nazwy kanału, bo to się wydarzy w maju i cały czas tylko kminię, co zrobić, jak zrobić, jak to zmienić, jak to ogarnąć, żeby było jak najfajniej, jak najprzyjemniej, ale także jak najbardziej po mojemu. Ale chodzi mi o inne zmiany, takie życiowe, bo w ogóle nie wiem, czy słyszeliście, jest takie powiedzenie, że kiedy człowiek kończy 33 lata, to nagle wydarza się w życiu duża. Co prawda ja kończę w tym roku 32 lata, ale już ta 33 gdzieś tam z tyłu głowy jest. I tak zauważyłam, że rzeczywiście coś jest na rzeczy, bo ostatnio dużo różnych zmian się szykuje, jest w trakcie, dzieje się i w sumie bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo trzeba iść do przodu, nie ma co stać w miejscu i też trzeba wychodzić ze strefy swojego komfortu. I to właśnie ostatnio robię, przez co Magda jest bardziej zestresowana. Dobrze, jeszcze róż Down Boy i będzie porobiony, moi drodzy. Dajcie znać, jak się macie, jak wam mija piątek, jakie macie plany na weekend, co chcecie zrobić. Tak jak mówię, my wychodzimy na film dzisiaj, Air. I tak wieczorem chyba jest seans, bo już się kończą te seanse. I to jest film opowiadający historię, jak to się stało, że Nike, oczywiście, że to musi być film, bo tak jak zobaczyłam, <laughs> że wychodzi, chciałam powiedzieć dokument, to nie jest dokument, ale chyba fabularyzowany jest troszeczkę ten film, że wychodzi właśnie ten film o Nike i o Michaelu Jordanie, tak? Jak to doszło do tego, że Jordany się pojawiły na rynku, ten kontrakt został podpisany i tak dalej. To pomyślałam, że no my musimy na to iść, po prostu musimy. Więc dzisiaj się wieczorem wybierzemy i zobaczymy, czy rzeczywiście ten film jest warty zainteresowania. A producentem jest Ben Affleck, którego lubię i gra jeszcze główną rolę Matt Damon, więc spoko. Dobra, moi drodzy, tak wygląda mój makijaż. Ja sobie jeszcze wyprostuję włosy, bo jak widzicie <laughs> na głowie się dzieje. I dam Wam znać, co myślę o mojej prostownicy. Pokażę Wam ją z bliska. I działamy, lecimy z tym dniem. Miłego oglądania Wam życzę, dobrego piątku, cudownego weekendu. W poniedziałek na pewno również się widzimy. Nie, nie kończę tego vloga. A, łyk kawy tak w ogóle.
Ale kurczę, jestem tak podekscytowana na nowy miesiąc. Maj, czerwiec i lipiec to są moje ukochane miesiące. Więc liczę na to, że będzie się działo. A w ogóle mam dzisiaj na sobie moją cudowną, najulubieńszą koszulkę ze słonecznikami. A i mam na sobie, słuchajcie, jeszcze dresy. O, pokażę Wam, Outspire. I ja je piorę. Piorę, ubieram, zakładam, noszę, piorę, zakładam, noszę. I nic się nie kulkują, nic się z nimi nie dzieje, przepięknie wyglądają, więc teraz się zastanawiam, czy nie kupić sobie takiego całego zestawu i dresów, i bluzy, albo czy nie kupić sobie jakiegoś body, bo też widziałam, że tam są przepiękne kolory, czy nie kupić sobie może czarnej bluzy, więc jeśli macie coś, właśnie te bluzy z Outspire, bo dresy to już mam 3 pary i jestem mega zadowolona, mam jedno body, ale myślę, że ono jest odrobinę za malutkie, więc chętnie bym sobie zamówiła M-kę, bo te body też przepięknie wyglądają, one tak ładnie leżą na sylwetce, a ja jeszcze uwielbiam koszulki z wyciętymi rękawami, wiecie, na szelkach i naprawdę one wyglądają świetnie. Do mom jeans, do boyfriendów, do takich spodni z wyższym stanem, czy z niższym stanem nawet, bo nic Wam tam nie wychodzi i bardzo mi się to podoba, więc zastanawiam się nad jakąś nową koszulką i myślę, że za jakiś czas zamówienie złożę. Dlatego jeśli macie na przykład bluzę z Outspire, bo to mnie najbardziej interesuje, to dajcie mi znać, w jakim kolorze, bo jestem w ogóle ciekawa, ale również jak to jest z tą rozmiarówką, czy to jest Wasz standardowy rozmiar, czy wzięliście rozmiar mniejszą, czy rozmiar większą, bo nad tym najbardziej się zastanawiam i kminię i nie jestem pewna, w jakim rozmiarze tę bluzę sobie zamówić. Więc tyle na ten moment, uciekam i biorę się za prostowanie tych włosów. Zobaczcie, co tutaj się w ogóle zadziało. Pora na kilka słów na temat mojej prostownicy. Tutaj macie dokładną nazwę, to jest GHD Platinum Plus Professional Styler. Tak wygląda <laughs> pudełko i tak wygląda ta prostownica na zdjęciu, a tutaj proszę jest na żywo i ja uwielbiam ten sprzęt. Według mnie to jest Mercedes wśród prostownic. Miałam dwie wcześniej, tak mi się wydaje, chyba tak, dwie albo trzy. I ta jest zdecydowanie najlepsza. Fakt, że kosztuje sporo, ale według mnie jest warta każdej złotówki. Ja ją kupiłam na strefie bezcłowej. Myślę, że około 5 lat temu, jak nie więcej, i jestem z niej maksymalnie zadowolona i wiem, że jeśli coś by się z nią stało, to kupiłabym ją ponownie. Jedyny minus, nie wiem, czy to widzicie, ale to widać chyba, ona troszeczkę się odbarwiła, widzicie? Nie brałabym koloru białego, chociaż biała podobała mi się najbardziej i nadal cały czas mi się podoba, ale niestety tych żółknięć nie da się wyczyścić. Próbowałam, nie schodzą i wydaje mi się, że one są spowodowane wysoką temperaturą. A jeśli chodzi o samo działanie prostownicy, to mnie widzicie non-stop w wyprostowanych włosach. Ja jej używam po każdym myciu Nie codziennie, ale tak co drugi dzień na pewno. I jak widzicie, moje włosy nie są zniszczone, a powiedziałabym więcej, fryzjerka zawsze jest zdziwiona, że wyglądają tak dobrze. Nie są końcówki porozdwajane, nie są te włosy połamane, bo ta prostownica ma to do siebie, że utrzymuje stałą wysokość temperatury, to jest 185 stopni. Ta temperatura nie skacze, nie zmniejsza się, nie zwiększa automatycznie, tylko cały czas działa na takim samym poziomie. Plus ona sunie po włosach, ta prostownica sunie po włosach, naprawdę te płytki są tak genialnie zrobione, ona jest taka precyzyjna, bardzo dobrze trzyma się w dłoni. Tutaj widzicie wszystko pięknie, o, no ona już ma swoje lata, więc może aż tak, chociaż nie, no całkiem spoko. Dobrze to wygląda, te płytki na siebie nachodzą, ja ją czyszczę, wiadomo, <laughs> od czasu do czasu, ściereczką nawilżoną i według mnie był to rewelacyjny zakup i jakby mi się ona zniszczyła, to kupiłabym ją ponownie. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, przepięknie wygląda. Co prawda można nią teoretycznie falować sobie włosy, wiecie, kręcić, ale ja tego nigdy nie robiłam i nie wiem, jakby to wyglądało przy użyciu tej prostownicy, ale jeśli chodzi o samo prostowanie, to te włosy są proste, są gładkie, są takie dodatkowo jeszcze bym powiedziała nabłyszczone. Czasami mnie pytacie, o Magda, jak to robisz, że twoje włosy tak się błyszczą? Myślę, że mogę troszeczkę zawdzięczać ten efekt tej prostownicy, dlatego że jeśli ona te włosy przeprostuje, to te łuski są, tak mi się wydaje przynajmniej, nie jestem fryzjerem, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, myślę, że one są tak domknięte, że te włosy automatycznie są jeszcze bardziej błyszczące. Z mojej strony ogromna polecajka, w sumie nigdy na YouTubie o tej prostownicy szerzej nie opowiadałam, ale no ja jestem zachwycona, no używam jej już kilka ładnych lat, 5 na pewno, myślę, że nawet chyba dłużej niż 5 lat. Kupiłam ją na strefie bezcłowej, kosztowała mnie sporo, ale no według mnie warto. I co jeszcze muszę dodać, bo o tym zapominam, jestem do tego po prostu przyzwyczajona, to to, że tutaj kabel Wam się w ogóle nie kręci, jest naprawdę wygodna w użytkowaniu i ten kabel ma prawie 3 metry długości, <laughs> więc spokojnie mogłabym, w sumie nigdy tego nie robiłam, ale może powinnam zacząć prostować w łazience włosy i byłoby jeszcze wygodniej. No, także, a i jeszcze jedna sprawa, jak ją włączacie, o, włączę Wam ją na chwilę, o, to jest taki dźwięk i wystarczy tylko tyle, po 30 sekundach, nawet nie, chyba to było 15 sekund, jest już nagrzana, ona już jest gotowa do użytku i można prostować włosy. 10-15 sekund to zajmuje, a potem wyłączacie I proszę, jest wyłączona. Jeśli chodzi o tę matę, na której tę prostownicę kładę, bo nie chcę jej kłaść bezpośrednio na żadnych meblach, to ona była w zestawie z moją lokówką. Ona nie jest w zestawie tutaj z tą prostownicą. No, jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie, ja podrzucę Wam link na dole do tej prostownicy. Jestem mega zadowolona, tak jak mówię, używam już od kilku dobrych lat i kupiłabym ją ponownie. Dobrze, to tyle ode mnie na ten temat. Tak wyglądają moje włosy po użyciu tej prostownicy. Jak widzicie, są proste jak druty. Uwielbiam ten efekt, uwielbiam, kiedy są taflą i za nic w świecie bym ich nie zamieniła na nic innego i myślę, że skuszę się w tym roku również na keratynowe prostowanie włosów albo na ten zabieg prostujący, który jeszcze bardziej mi się podobał. Muszę się tylko zapisać do mojej pani fryzjerki. A po prostowaniu zawsze używam również olejku do włosów, żeby troszeczkę je nawilżyć i aby mi się nie rozdwajały, aby nic się złego z nimi nie działo. I teraz już kończę. Po raz pierwszy chyba kończę jakikolwiek olejek do włosów, to jest Moroccan Oil Treatment, pewnie o nim słyszałyście, ale jeśli nie, to serdecznie Wam polecam. Tutaj miałam 20, jeszcze troszeczkę tego produktu mam, ale jest 25 ml tego olejku i jest ultra wydajny. Ponad rok go używałam, myślę, że tak z półtora roku spokojnie, a używałam go po każdym prostowaniu, czyli co drugi dzień. Serdecznie Wam polecam, prostownicę również, to jest mój ukochany sprzęt, bez którego nie wyobrażam sobie <laughs> swojej codzienności tak naprawdę, bo przyzwyczaiłam się. Ja prostuję włosy już od, myślę, że spokojnie 15 lat, wiecie? I no, według mnie te końcówki nie wyglądają najgorzej, chociaż w ogóle zobaczcie, jak mi te włosy urosły. No, będzie kilka słów o moich włosach, ale odrosły i wypadałoby wybrać się za jakiś czas do fryzjera, ale myślę, że jeszcze chwila, jeszcze moment i ten fryzjer również będzie i może będzie jakieś odświeżenie na lato, no zobaczymy. Dobrze, uciekam, bo mam kilka jeszcze rzeczy do zrobienia, a potem już będzie chill, popołudnie tak na spokojnie, obiad również mamy ogarnięty na dzisiaj, kolację też, więc nie trzeba się spinać, pogoda całkiem fajna. Lecimy z tym dniem, moi drodzy, z tym dniem jest już po 12, no 12:46, troszeczkę tutaj się rozgadałam, zrobiliśmy wspólnie makijaż, ale fajne są takie domowe vlogi na spokojnie, troszeczkę przeciągnięte, rozciągnięte, ale mam nadzieję, że takie również Wam się podobają.
Dzisiejszy plan minimum wykonany, mam 3 razy tak, czyli film jest nagrany, zmontowany i już wrzucony na kanał. Ekstra. Można weekendować, można odpoczywać, więc wiecie, co najpierw zrobię? Najpierw włożę pranie, które się wyprało do suszarki, a potem założę nową, świeżą pościel, bo jak wrócimy, a wrócimy późniejszym wieczorem, no dość późnym wieczorem, myślę, że około 10 będziemy w domu, około 9, 10, pewnie coś takiego, to od razu chciałabym iść się wykąpać i położyć do łóżka. No. Także obowiązki, troszeczkę obowiązków domowych. Piękna pogoda za oknem, no żal byłoby jej nie wykorzystać, to byłby grzech, więc za chwilę wychodzimy, uciekamy, tylko najpierw zjemy zupę, odgrzeję ją, bo jest gotowa i robiłam zupę pomidorową z Thermomixa. Jeśli macie Thermomixa, to serdecznie Wam polecam, tę zupę robi się dosłownie w 15 minut, a jest bardzo smaczna i spokojnie wystarczy Wam na 2 dni. Nie podoba mi się dzisiejszy makijaż, wszystko z nosa mi się już starło. Włosy jak najbardziej fajne, takie lejące po tej maseczce z Gliss Kur, to chyba jest też L'Oreal, bardzo ładnie pachnie i w ogóle uwielbiam świeżo umyte włosy o poranku. Właśnie wyszliśmy z kina. Byliśmy na R, R, tak, R, R. I proszę, powiedz, jak wrażenia, bo jeszcze nie rozmawialiśmy, jestem ciekawa, jak Ci się podobało?
Nie, okej. Okej, było kilka takich humorystycznych.
Od 1 do 10.
Takie powiedzmy 7,5, 8.
Dla mnie to jest 8, ja mam w głowie 8. Bardzo mi się podobało. Ja uwielbiam takie historie. Uwielbiam historie, które, wiecie, kiedy usłyszycie to, wychodzicie i czujecie się zainspirowani, zmotywowani, chce wam się działać i w ogóle, no dla mnie rewelacja. Tylko jeszcze, co mi przyszło do głowy, to jeśli lubicie takie historie właśnie o Michaelu Jordanie, o tym, jak sięgać po marzenia, sięgać po swoje cele, to bardzo polecam wam też dokument The Last Dance. Pamiętasz? Oglądaliśmy na Netflixie w zeszłym roku chyba.
Mhm. Mhm.
I to też było bardzo fajne. I w ogóle kolejny film, jaki mi się przypomniał, to The Pursuit of Happiness. W Pogoni za szczęściem. W Pogoni za szczęściem chyba tak, pamiętasz? Też oglądaliśmy z Will Smithem. O tym...
Z Will Smithem czy z Willem?
Z Will Smithem. Z Will Smithem.
Z Will Smithem czy z Willem Smithem?
Will Smith. <laughs> Z Willem Smithem, z Will Smithem.
<laughs> Z Will Smithem.
Dobra, ale wiesz, o co mi chodzi.
Hej, Will Smithie, chodź tu.
Will Smith. <laughs> Ale pamiętasz ten film?
Nie.
Nie, zaraz ci przypomnę, co on z tym dzieckiem na przykład nocował tam w toalecie, było, nie miał pieniędzy, wszystko wydawał na to, żeby się podszkolić do jakiejś firmy, pamiętam, on, gdzie on tam, bo on potem był milionerem na końcu. Kurczę, on na giełdzie tam chciał pracować? Pamiętasz?
Nie pamiętam.
Zaraz ci pokażę.
Nie pamiętam, co.
Zaraz ci pokażę, bo to jest naprawdę dobry film, który też zapadł mi w pamięć. Bum. Film oparty na faktach. Chris, samotny ojciec pozbawiony domu, stara się mimo przeciwności o biurze maklerskim.
Dobra, teraz widzę z tą walizką go, dobra, no widzę. On coś tam ściemniał też, no nie, że jest po studiach czy coś, a coś było tak.
Pamiętasz to? Tak, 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 ale on tak ciężko pracował, że w końcu dopiął swego i też to jest taka inspirująca historia o żyjąc w łazience na stacji kolejowej w San Francisco. Dlatego mówię, że to mi tak zapadło w pamięć. Nie, też rewelacyjny film, jeśli nie oglądaliście, to wam polecam. I jeszcze przypomniała mi się książka o Netflixie. Też jak Netflix powstał i też opowiada całą historię i również jest bardzo inspirująca.
Mhm. Ale o Nike też jest.
Tak, Sztuka Zwycięstwa też jest książka, której nigdy nie dokończyłam i chyba pora się za to zabrać, bo coraz bardziej mnie interesuje.
Mhm. Tak. Pora, bo tam jest, bo tam tak, jest audiobook.
Jest audiobook gdzieś, bo myślę, że jest audiobook, teraz sobie przesłucham.
Aha.
To jest mój kolejny audiobook, jaki będę słuchać w maju. Sztuka Zwycięstwa.
Wiem, bo ja przesłuchałem audiobook sobie.
Ale nie, rewelacja. Jeśli lubicie takie historie.
Bo tak, no, to jest tak. Sztuka zwycięstwa, zwyciężania, sztuka zwycięstwa chyba, tak.
Sztuka Zwycięstwa chyba to jest. Gdzieś tutaj mam wkleję.
Właśnie Netflix i
Mhm. The Last Dance?
Serial?
Miałem na myśli Steve Jobs. O,
A, tego też jeszcze nie przesłuchałam. Nie wiem, czy na Legimi jest dostępne.
to są trzy takie książki.
Gdzie ty tego słuchałeś? Na audiotece?
Nie pamiętam.
Gdzieś to słuchałeś.
No nie.
No wiesz. No i chyba na Steve'a Jobsa też przyjdzie teraz pora, bo potrzebuję takich historii. Naprawdę potrzebuję i serio, ja wam polecam, no. Mi się bardzo podobało. Mimo że tam było dużo gadania, ale dobra historia. Bardzo dobra. I w ogóle te buty! Marcinie, ty masz te buty! Czy ty to czaisz? W ogóle, spójrzcie na outfit Marcina dzisiaj.
No właśnie się dziwię, że ty tak wiesz.
Że ja żadnych Jordanów nie założyłam, no.
W ogóle nie.
A ty jesteś w dresikach.
A właśnie, Magda, wiesz co, nie założyłaś żadnych Nike, tylko konwersy.
W dresikach jesteś. Vansy, przepraszam.
A, Vansy, sorry. No dobra.
To Vansy, to nie są konwersy.
No ale to jeden, wiesz.
A miałam Nike Dunki założyć, ale mi nie pasowało do outfitu, więc poszłam w coś innego. Jeśli oglądaliście albo znacie podobne historie, książki, filmy, seriale, cokolwiek, to proszę napiszcie mi w komentarzu, bo ja chętnie zapoznam się z czymś nowym, ale ogólnie historia Nike, Michael Jordan to jest mój ulubiony sportowiec chyba.
Tak?
I zawsze się ekscytowałam tymi meczami. I pamiętam, a jeszcze co mi się w tym filmie podobało, lata 80. je czuć w całym filmie. Muzyka, stroje, komputery, no to wszystko widać. Po prostu kipi latami 80., więc jeszcze raz bardzo, bardzo polecam. Myślę, że obejrzę. Jak gdzieś będzie dostępny ten film, to jeszcze raz go obejrzę. I teraz mam ochotę obejrzeć ten dokument, The Last Dance, znowu. Ale nie mamy Netflixa, więc to się nie zadzieje. Dobrze, moi drodzy, w sumie będę kończyć tego vloga. Teraz uciekamy. Podjedziemy na chwilę do Tesco. Taka nasza mała tradycja.
Mhm.
Zobaczymy, co w Tesco słychać. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten vlog przypadł wam do gustu. I miło tutaj spędziliście ze mną, z nami kilkanaście minut. Widzimy się w poniedziałek. Tak myślę, w kolejnym filmie, czyli kończymy perfekcyjny kwiecień, a w poniedziałek zaczynamy nowy miesiąc. Jakieś plany na nowy miesiąc? Na maj?
Tak.
No, to jeszcze zdradź swoje plany.
Obejrzeć Szybkich i Wściekłych.
A tak, wychodzą Szybcy i Wściekli, na pewno pójdziemy do kina.
Ale to na premierę musimy iść.
I Mission Impossible bardzo
To idziemy na premierę 19 maja.
Ja nie chcę, kiedy jest ten ścisk.
I ja chcę iść, kiedy jest ten ścisk. Ja...
19 maja?
Tak.
19 maja.
Tak.
19 maja.
Tak, zabieram cię 19 maja do kina, na randkę.
Na naszą rocznicę.
Tak.
Która to będzie rocznica? 17.
17.
17 lat! Boże. Jak to moja koleżanka się śmieje, już bym wyszła z więzienia.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, dobra, dobra. To jest twój cel na maj. Okej, może być. Podoba mi się.
Tak nie zapomnę.
I Mission Impossible.
A jaki to jest dzień w ogóle?
Też bardzo fajnie trailer wygląda.
I w ogóle, jeszcze jedna rzecz. Jak miło ogląda się trailery albo filmy i widzicie miasta, w których byliście i było coś takiego, Wenecja, tam jest Wenecja, my tam byliśmy, Rzym, my tam byliśmy i to jest takie, takie fajne.
Piątek. <laughs>
No, uwielbiam. Także trzeba zwiedzać, panie Marcinie. Podobno w ogóle Mission Impossible, tam kawalundek był nagrywany w Birmingham. Czy tam gdzieś tam niedaleko Birmingham, więc tak, ktoś mu ukradł samochód w ogóle.
No właśnie, tak, bo latał Tom Cruise tutaj. Helikopterem. <laughs> Ktoś mu BMW ukradł. <laughs>
Birmingham. Dobrze, moi drodzy, teraz to już naprawdę się żegnam. Jeśli wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę.
O, się nie śmieję, bo to nie jest śmieszne.
Widzimy się niedługo w kolejnym filmie na kanale.
Ale...
Na razie, pa!
Pa.